Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Od pełnego emocji pojedynku Mateusza Gamrota z Armanem Tsarukyanem na przedostatniej gali UFC minęło już trochę czasu, więc to dobry moment, aby porozmawiać o tym, co dalej. Gamer przed walką z Ormianinem zajmował 12. pozycję w rankingu kategorii lekkiej, ale niewątpliwie dzięki wygranej z Armanem ta lokata zdecydowanie się polepszyła. Pozycja Matiego poprawiła się aż o 4 oczka, więc aktualnie zajmuje miejsce 8 w tym rankingu, spychając Conora McGregora na niższe lokaty. To daje ogromną szansę na to, żeby Mateusz znacznie przybliżył się do czołówki tej kategorii i podjął kogoś naprawdę mocnego i medialnego, który jest blisko walki o tytuł. W dzisiejszym materiale przygotowałem trzech potencjalnych oponentów, którzy być może już wkrótce staną w szranki z naszym rodakiem. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali mój profil na Instagramie, na którym również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz, bez przedłużania, lecimy z tematem. Mateusz Gamrot w Federacji UFC legitymuje się rekordem 4-1, z czego ta porażka jest owiana kontrowersjami, co wielokrotnie powtarzałem, więc mocno zaznaczył swoją pozycję na światowej scenie. Podejmował bardzo solidnych zawodników, bo pokonał takich fighterów jak Scott Holtzman, Jeremy Stephens, Diego Ferreira i ostatnio Arman Tsarukyan. Na szczególną uwagę zasługuje zwycięstwo z zawodnikiem z Armenii, bo ten był uznawany przez UFC i przez fanów jako przyszły mistrz z papierami na mocną karierę, a Gamer go poskromił. W takim razie teraz nasz rodak zajął jego miejsce i w oczach kibiców na całym świecie jest znany jako solidny zawodnik, który być może kiedyś zostanie mistrzem. Taki jest cel Mateusza Gamrota i szczerze mówiąc, patrząc na jego ostatnie występy w oktagonie, nie ciężko przychylić się do tego, że naprawdę kiedyś może tego dokonać. Mimo wszystko droga do title shota jest jeszcze długa, bo teraz Gamer będzie musiał udowodnić, że potrafi również wygrać z zawodnikami ze ścisłej czołówki. Moim zdaniem jest trzech wyraźnych kandydatów do następnej walki Mateusza Gamrota w Federacji UFC. Opcja numer 1 prawdopodobnie będzie najciekawsza dla fanów i na pewno najlepsza dla Gamrota, który po walce z Tsarukyanem wyzwał tego zawodnika do wspólnego pojedynku. Mowa oczywiście o Justinie Gaethje, który zjadł już zęby na walkach w Federacji UFC i przez krótki moment był nawet tymczasowym mistrzem kategorii lekkiej. Aktualnie zajmuje trzecią pozycję w rankingu, więc jest naprawdę wysoko, pomimo tego, że w ostatnim pojedynku musiał uznać wyższość Charlesa Oliveiry, przez którego został poddany. Jeżeli doszłoby do jego konfrontacji z Gamrotem, to mielibyśmy klasyczną konfrontację grapplera ze Stójkowiczem. W mojej opinii nieco więcej argumentów w całokształcie powinien mieć nasz rodak. Coś mi jednak podpowiada, że na ten moment takie zestawienie będzie trudne do zrealizowania ze względu na mocną pozycję i medialność Justina, ale jakby do tego doszło, to na pewno byłby dobry matchmaking dla Gamera.
Jako drugiego zawodnika, z którym Mateusz mógłby potencjalnie skrzyżować rękawice w następnym pojedynku, widzę Michaela Chandlera. Były mistrz Bellatora z przytupem zawitał do federacji UFC, nokautując Dana Hookera, natomiast dwie następne walki z Oliveirą i Gaethjem nie poszły po jego myśli. Ostatnio powrócił jednak na zwycięską ścieżkę w pojedynku z Tonym Fergusonem, którego znokautował przepięknym i ikonicznym już frontalnym kopnięciem na twarz. Generalnie zarówno Chandler, jak i Gamrot rozpoczynali swoją przygodę ze sportami walki od zapasów, więc na pewno to jest aspekt, który łączy tych dwóch zawodników. Aktualnie Amerykanin to numer 5 rankingu kategorii lekkiej, więc wysoko, ale już blisko pozycji, jaką zajmuje Gamer aktualnie we wspomnianym rankingu. Szczerze mówiąc, widzę bardzo dużo aspektów, które po prostu się zgrywają, jeżeli chodzi o walkę Chandler-Gamrot i myślę, że jest duża szansa na jej realizację. To byłaby naprawdę ciekawa konfrontacja, która umożliwiłaby Mateuszowi wejście z przytupem do czołowej piątki w rankingu. Trzecim i zarazem ostatnim w dzisiejszym materiale zawodnikiem, który mógłby wkrótce zawalczyć z Mateuszem Gamrotem, jest Beneil Dariush. Zawodnik urodzony w Iranie moim zdaniem jest jednym z bardziej niedocenianych zawodników w kategorii lekkiej w UFC, bo jest na fali 7 wygranych z dobrymi zawodnikami i tak naprawdę niewiele z tego wynika. Zajmuje zaledwie 6. pozycję w rankingu i na pewno brakuje mu jeszcze kilku wygranych do tego, by mógł myśleć o walce mistrzowskiej. Moim zdaniem to właśnie Dariush z wszystkich zawodników w dzisiejszym materiale sprawiłby największe problemy Gamrotowi i sądzę, że w tym przypadku zobaczylibyśmy bliską walkę. Ciężko stwierdzić, jakie plany ma federacja na tego zawodnika, bo ten nie walczył od ponad roku, więc podejrzewam, że już wkrótce będzie chciał wrócić do oktagonu, więc mogą się nie zgrać terminy. Mimo wszystko jest to bardzo fajne, aczkolwiek trudne zestawienie dla Mateusza Gamrota, ale tak naprawdę na szczycie łatwych pojedynków już nie ma. Uważam, że każdy zawodnik dzisiejszego materiału byłby dobrym oponentem na następną walkę Gamera i opcją na to, żeby Polak nieco skrócił swoją pozycję do walki o tytuł. Oczywiście życzyłbym sobie Matiemu walki z najwyżej notowanym Gaethjem, ale o to może być trudno, więc bardziej prawdopodobne wydają mi się zestawienia z Chandlerem lub Dariushem. Gamer nie lubi robić długich przerw od walk, a z ostatniego starcia z Tsarukyanem wyszedł bez większych kontuzji, więc podejrzewam, że jeszcze przed końcem wakacji albo we wrześniu zobaczymy go w oktagonie. Dajcie znać w komentarzu, kto według was byłby najlepszym rywalem na następną walkę Mateusza Gamrota w Federacji UFC. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of MMA.